Czy kiedykolwiek miałeś wrażenie, że istnieje tajemny klucz, który może otworzyć życie, o jakim zawsze marzyłeś? A co jeśli ktoś powiedziałby ci, że wskazówki do odnalezienia tego kodu są rozrzucone w historii, czekając na odkrycie? Dziś przyjrzymy się jednemu z tekstów, który najbardziej fascynował uczonych i poszukiwaczy prawdy, Ewangelii Tomasza, i niektórymi z jej najgłębszych tajemnic, które mówiły, że Królestwo Boże jest w was i wokół was. Pomysł, że boskość i moc znajdują się w nas, odzwierciedla nowoczesne koncepcje takie jak prawo przyciągania i prawo założenia, które sugerują, że nasze myśli i uczucia mają moc kreowania rzeczywistości. Ale jak ten starożytny tekst koreluje z tymi prawami? Pozostań z nami, gdy odkrywamy te starożytne tajemnice i sekrety. Odkrycie tekstów gnostyckich w XX wieku, w tym Ewangelii Tomasza, stanowiło przełom w rozumieniu początków chrześcijaństwa i starożytnych wierzeń duchowych. Odkryta w 1945 roku w pobliżu Nag Hammadi w Egipcie, Ewangelia Tomasza wyróżnia się jako kompilacja powiedzeń przypisywanych Jezusowi. W odróżnieniu od Ewangelii kanonicznych, tekst ten koncentruje się na naukach Jezusa, a nie na wydarzeniach z jego życia. Lokalizacja i kontekst archeologiczny odkrycia nie są jedynie szczegółami historycznymi. Są fundamentalne dla naszego zrozumienia zachowania i przekazywania starożytnej wiedzy. To znalezisko podkreśla istnienie społeczności, która bardzo ceniła te nauki, na tyle, że ukryła je, aby chronić przed zniszczeniem. Podkreśla to znaczenie tych tekstów jako świadectw wytrwałości myśli duchowej. Wśród najbardziej uderzających nauk znajdujemy stwierdzenie, że Królestwo Boże nie znajduje się w strukturach fizycznych, ale w nas i wokół nas. Ta potężna idea głęboko współczesna jest z nowoczesną koncepcją, że boskość i moc twórcza znajdują się w każdym z nas, co jest fundamentalną zasadą dla zrozumienia prawa przyciągania. Sugeruje to, że nasze myśli i emocje mają zdolność kształtowania naszej rzeczywistości. Ale jak ten starożytny dokument odnosi się do prawa założenia? Ewangelia ujawnia, że harmonizując nasze myśli i uczucia, mamy zdolność przenoszenia gór. To poetyckie wyrażenie sugeruje, że poprzez dostosowanie naszej wewnętrznej wibracji do tego, czego pragniemy, wszechświat staje się receptywny na nasze intencje. Gdy Ewangelia Tomasza została przypadkowo odkryta w Egipcie przez grupę robotników, nie mogliśmy sobie wyobrazić, że to odkrycie odsłoni starożytne tajemnice. Gdy kopali, natknęli się nie tylko na jakiekolwiek znalezisko, ale na wczesnochrześcijański grób. W środku znaleźli dużą dzban z 13 ręcznie oprawionymi manuskryptami, obejmującymi 48 odrębnych tekstów. Większość z tych tekstów należy do gnostycyzmu, nurtu, który postrzega zbawienie jako podróż oświecenia przez wiedzę ezoteryczną. Wśród tych manuskryptów znajdowała się Ewangelia Tomasza, oferująca unikalną interpretację ludzkiego duchowego poszukiwania.
Według gnostycyzmu jesteśmy w zasadzie duszami w fizycznych ciałach, pragnącymi wznieść się poprzez prawdziwą mądrość. W tym kontekście Jezus postrzegany jest jako niosący światło, przewodnik, który przychodzi, aby uwolnić nas od ignorancji, ujawniając głębokie prawdy intymnemu kręgowi uczniów, w tym Tomaszowi. Interesująco jest zauważyć, że badając różne ścieżki duchowe, dostrzegamy zbieżność ku tej samej idei. Sugestia ta wskazuje, że włączenie takich nauk do współczesnego kanonu biblijnego mogłoby poszerzyć nasze rozumienie ukrytego potencjału w każdym istnieniu. W podejściu, które znacząco różni się od konwencjonalnych narracji, Ewangelia Tomasza oferuje perspektywę, która może być zarówno odkrywcza, jak i wyzwalająca. Tekst ten sugeruje, że prawdziwe zrozumienie i osobista moc nie pochodzą z ślepego przestrzegania doktryn, lecz z introspekcji i uznania zdolności jednostki do kształtowania rzeczywistości wokół siebie. Przyswajając tę ideę, czytelnik może doświadczyć rodzaju epifanii, uznając moc, jaką posiada, aby przekształcić swoje życie w manifestację boskości tutaj na ziemi. W odróżnieniu od tekstów kanonicznych, Ewangelia Tomasza przedstawia Jezusa w sposób, który odbiega od tradycyjnie propagowanego przez Nowy Testament, budząc krytyczne pytania wśród przywódców religijnych. Dziś wiadomo, że co najmniej 45 książek zostało całkowicie usuniętych lub znacznie zmodyfikowanych, co doprowadziło do powstania znanej nam zachodniej tradycji biblijnej. Te modyfikacje wymazały fundamentalne nauki dotyczące wzajemnych powiązań wszystkiego oraz języka, który artykułuje to uniwersalne połączenie. Wykluczenie tych nauk rodzi pytanie, czy zostały one odrzucone z powodu braku autentyczności, czy dlatego, że reprezentowały uniwersalne prawdy, które zostały celowo ukryte przed dominującymi narracjami. Jakie interesy stoją za ich wykluczeniem? Ta selektywność dostarcza nam ograniczonej wiedzy duchowej, pomijając rewolucyjną ideę, że wszyscy dzielimy tę samą boską moc, którą manifestował Jezus. Moc nie powinna być postrzegana jako coś zewnętrznego i przerażającego, lecz jako integralna część naszej istoty. Uznanie tej jedności mogłoby całkowicie przekształcić nasze postrzeganie życia na przestrzeni historii. Nasza różnorodność nie oddziela nas. Wszyscy jesteśmy wyrazami jednej świadomości, manifestującymi się na różne sposoby. Wyobraź sobie stosowanie tych nauk w codziennym życiu. Traktowanie każdej chwili jako okazji do rozpoznania boskości w sobie i wokół siebie. Ta praktyka mogłaby przemienić sposób, w jaki wchodzimy w interakcję ze światem, zastępując lęk i niepokój poczuciem pokoju i wewnętrznej mocy.
Poprzez dostrojenie się do naszych myśli i emocji, jak sugeruje Ewangelia, tworzymy przestrzeń do kreowania rzeczywistości, która odzwierciedla nasze prawdziwe ja. Ten koncept jest wyraźnie ilustrowany w jednym z fragmentów Ewangelii Tomasza, który ukazuje moc, jaka tkwi w rozpoznaniu tej wewnętrznej jedności. Fragment ten podkreśla pułapkę wierzenia, że najwyższa moc znajduje się poza nami. Kiedy wierzymy w zewnętrzne źródła, pozwalamy im rządzić naszym życiem, oddalając się od prawdziwego źródła mocy i światła, które tkwi w każdym z nas. Głęboko rozumiejąc, że wszyscy dzielimy jedną świadomość, z której emanuje cała moc, torujemy drogę ku bardziej spełnionemu i podniesionemu istnieniu. Ewangelia Tomasza przypomina nam, że prawdziwe królestwo nie jest odległe, lecz znajduje się w nas i wokół nas, czekając na nasze uznanie, aby się ujawnić. Ignorowanie tej istotnej prawdy pozostawia nas w stanie braku, będąc, że pragniemy siebie samych. Wiara, że zewnętrzne czynniki rządzą naszym życiem, pozbawia nas bogactwa, które słusznie nam się należy. Głębokość nauk Ewangelii Tomasza znajduje echo w innych tradycjach duchowych. Na przykład w buddyzmie idea, że wszystko, czego szukamy, jest już w nas, współbrzmi z przesłaniem Tomasza. Te podobieństwa podkreślają uniwersalną prawdę, którą znajdujemy w wielu religiach. Poszukiwanie oświecenia i zrozumienia zaczyna się od uznania naszej boskiej natury. W tym kontekście starożytne i nowoczesne nauki zbieżnie wskazują, że prawdziwa siła wyłania się z nas. Tradycje duchowe, od buddyzmu po chrześcijaństwo, uczą nas, że możemy uzyskać tę moc poprzez modlitwę i emocje, doświadczając uczucia, że nasze modlitwy zostały już wysłuchane. Neville Goddard, wpływowy myśliciel w tej dziedzinie, pokazuje nam, że poprzez wyobrażanie sobie i odczuwanie, że nasze pragnienia są już rzeczywistością, torujemy drogę do ich manifestacji. Ta idea, centralna dla prawa założenia Goddarda, podkreśla, że dostosowanie myśli i emocji do naszych aspiracji pozwala nam zrealizować najgłębsze marzenia. Zasada ta ma również zastosowanie do tych, którzy pragną przekroczyć ograniczenia codzienności, przekształcając bezsilność w siłę, cierpienie w witalność, niepokój w spokój i niedostatek w obfitość. Budujemy nasze przeznaczenia zarówno wewnętrznie, jak i przez to, co przyciągamy z zewnątrz. Myśl, ta magnetyczna siła, jest naszym narzędziem do budowy, a zgodnie z zasadą podobne przyciąga podobne, myśli materializują się. Im bardziej wyrafinowane i wzniosłe są nasze myśli, tym bardziej potężne i subtelne stają się w swojej zdolności do kształtowania rzeczywistości. Ten proces doskonalenia jest dostępny dla każdego i podlega uniwersalnym prawom.
Wszystko we wszechświecie zaczyna się w niewidzialnym, zanim ujawni się w widzialnym, w idealnym, zanim stanie się rzeczywiste i w duchowym, zanim się materializuje. Kraina niewidzialnego jest przyczyną, kraina widzialnego jest efektem, a natura efektu zawsze jest determinowana przez naturę jego przyczyny. Ewangelia Tomasza oraz prawa przyciągania i założenia zapraszają nas do odkrywania mocy w nas. Wzywają nas do dostosowania naszych myśli i emocji do najgłębszych pragnień, nie poprzez życzeniowe myślenie, lecz poprzez głębokie zrozumienie naszej boskiej natury. Uznanie, że Królestwo Boże jest w nas i wokół nas, może zmienić Twoje życie. Spróbuj poświęcić kilka chwil swojego dnia na połączenie z tą prawdą, obserwując, jak wpływa ona na Twoje postrzeganie siebie i świata. Ta prosta praktyka może być pierwszym krokiem do odkrycia mocy i pokoju, które już istnieją w Tobie. Dziękuję Ci serdecznie za obejrzenie tego filmu. Jeżeli doceniasz moją pracę, proszę zostaw komentarz o dowolnej treści oraz polub ten materiał i udostępnij swojemu znajomemu, który może tego potrzebować. Teraz zapraszam Cię na krótką medytację przy dźwiękach muzyki o częstotliwości 432 Hz. Ta szczególna częstotliwość ma wiele leczniczych i prozdrowotnych efektów. Muzyka w częstotliwości 432 Hz pomaga zredukować stres, poprawia jakość snu, wspomaga koncentrację oraz harmonizuje ciało i umysł. Przygotuj się na chwilę relaksu i odnowy, zanurzając się w kojących dźwiękach, które przywrócą równowagę i spokój Twojemu wnętrzu.